Ale ja się nie mogę doczekać, pięcioraczki są w szkole, Kubuś w przedszkolu, a ja czekam na moje przyjaciółki, które zaraz będą i słuchajcie, jadę dzisiaj z nimi na shopping zimowy. Tak się cieszę, ponieważ muszę już jakieś nowe sobie stylówki zorganizować, bo zima już zaraz będzie. Słuchajcie, będzie pełno śniegu na Berry Avenue i muszę mieć kurtkę, muszę mieć czapkę, nauszniki, rękawiczki, jakieś śniegowce, bo zobaczcie, ja mam takie lekkie buciki, no zamarznę, jak się pojawi już prawdziwa zima. Mam tylko koszulki świąteczne, które wy też możecie mieć, one pasują do każdej stylizacji, słuchajcie, są dostępne na moim sklepie w Robloxie Team PatiX, pierwsza linijka w opisie, ja szybko idę, bo już słyszę, że ktoś dzwoni. Jak się nie mogę doczekać, tak się cieszę, że poznałam moje przyjaciółki i teraz mam też czas dla siebie, mogę wreszcie iść na zakupy z kimś, kto mi doradzi, kto też będzie chciał sobie coś kupić i będzie fantastyczny dzień, także klikajcie łapeczkę do góry, każda jedna łapeczka do góry to jest jedna torba zakupów więcej. Słuchajcie, chcę kupić jak najwięcej, także idziemy, bo dzisiaj są fajne promocje i wyprzedaże. O, dziewczyny już są, siemano! Cześć dziewczyny!
Hej, siadaj, siadaj!
Ale się cieszę! Przyjechałyście po mnie, no to co, jedziemy na shopping, oh yeah, oh yeah, będzie fajnie.
Woohoo!
Cieszę się, że was poznałam. Jedziemy sobie, zobaczcie, tutaj są moje przyjaciółki, które tak naprawdę niedawno poznałam, kiedy byłam.
No to w drogę!
Tak jest! Poznałam te dziewczyny na imprezce mojej przyjaciółki Eweliny, która prowadzi, jest kierowcą. I resztę ich też poznałam, jak byłam z Kubusiem na takim, wiecie, spotkaniu zapoznawczym do pierwszej klasy. Kubuś jeszcze trochę czasu ma, zanim pójdzie do pierwszej klasy, ale było już organizowane takie spotkanie, więc yy, ja się cieszę, że je poznałam i to zmieniło trochę moje życie. W sensie zaczął się taki nowy rozdział, że ja też mogę coś robić z przyjaciółkami. Nie tylko pięcioraczki, nie Kubuś, nie Marylka, ale też moje przyjaciółki. Super wyglądacie, dziewczyny, naprawdę jesteście bardzo ładne. No i zaczynamy. Od jakiego sklepu dzisiaj zaczniemy, Ewelina?
Hmm, ja bym zajechała tutaj.
Dobra, no to jestem ciekawa.
Najpierw tutaj przy plaży do tych sklepów.
Okej, dobra, to wychodzimy. Idziemy sobie na zakupy. Uhu, ale fajnie, dostałam tutaj coś od mojej koleżanki.
Hmm.
Jabłko, o dzięki, ale one są miłe. Co tu jest, jakiś salon? O, może włosy nowe, ale wiesz co, chyba dzisiaj nie, bo musimy nagrać odcinek jeszcze, jak pokażemy widzom, co Ewelina zrobi mi za makijaż, za włosy i zmienię swój wygląd, czyli przejdę taki glow up.
No to tak, to innym razem.
Tak jest, więc dzisiaj wybieramy najpierw stylówki zimowe, bo Ewelina ma super gust.
Ja tylko smoothie sobie wezmę.
O, weźmy sobie smoothie, dobrze. Mm, ja nie wiem, jaki smak najbardziej lubię. Zobaczmy, uwaga. O, ananasowe. To jest ananas, mango i banan, czyli taki, jaki lubię najbardziej. A wy, widzowie, lubicie smoothie? Napiszcie w komentarzu. Fajnie, że jesteście koleżanki. Może się czegoś napijemy. Rozgrzewka przed zakupami. I idziemy. Coś mi tutaj koleżanka dała.
No to co, idziemy?
O, szejka mam. Idziemy na zakupy!
To chodźcie, może podjedziemy tam dalej.
Dobra, podjedziemy, ale fajnie. Fajny dzisiaj dzień się szykuje, ja siedzę z tyłu, ale mi to nie przeszkadza, bo ja zawsze prowadzę. A teraz w końcu ktoś za mnie prowadzi. Wsiadaj, koleżanko, i ruszamy. Jedziemy na shopping, czyli to, co dziewczyny lubią najbardziej.
Jedziemy. Pazurki dzisiaj nie. O, to ja tutaj zaparkuję.
Dobra, wychodzimy i mamy Jaki wielki butik!
Dobra.
Wiesz co ci powiem, Ewelina?
O, lubię ten sklep bardzo.
Że ja zawsze tutaj ciuchy kupuję, ale pięcioraczkom. Sobie to mało co kupuję. Ale się wreszcie rozejrzę.
No to dziewczyno, musisz zacząć sobie kupywać te ciuchy, a nie tylko dzieciom.
Masz rację, muszę sobie coś wybrać. Mam nadzieję, że mi dzisiaj doradzicie. Cieszę się, że jesteście ze mną. No i co? Wybieramy coś. Patrzcie, tu mam piżamę. Ej, patrz, jaka piżama! Ej, jaka słodka! Taka na święta, może prezent komuś zrobię.
No.
Albo są też takie...
Nie, Patty, dla siebie, nie dla kogoś, dla siebie w końcu, co?
No dobra, no masz rację. Ej, dostałam jakąś torbę, tu już coś kupiłaś. No nieźle, dobra. To ja...
Już tobie dziewczyny zaczęły kupować nawet, widzisz?
No, no, ja widzę, jak one szybko to robią. Dobra, to ja idę do przymierzalni i idę sobie wybrać y, jakiś ciuch. Dobra, uwaga. Robię stylówkę zimową. Widzowie, jak coś, to mi pomagajcie. Jeśli ktoś z was chciałby mieć też moją koszulkę, to w klasycznych koszulach musi sobie wpisać PatiX. I zobaczcie, ile mam tutaj koszulek różnych. Jest taka, jest taka, jest też taka. Ojej, czekajcie, albo się nie załaduje, nie wiem czemu. Co jakiś czas się niestety ta jakość tutaj psuje, ale to nic. Zobaczcie, jest bardzo duży wybór moich koszulek na mojej grupie w Robloxie. Zapraszam wszystkich. Dobra, czyli przechodzimy w zakładkę ubrania. Najpierw mamy wszystko i wpisujemy tutaj winter, ponieważ chcemy zimowe mieć ciuchy. Widzowie, piszcie w komentarzu, oceniajcie, co wam się podoba, a co nie. Potem pokażę się moim koleżankom, moim przyjaciółkom i oni ocenią, czy to jest ok. A wy w tym czasie, Ewelina i przyjaciółki, też się przebierajcie i sobie potem zobaczymy. Dajmy sobie trochę czasu, więc zaczynamy.
Dobra.
Ok, jesteśmy w zakładce, gdzie jest wszystko, widzowie. Mamy tutaj super nauszniki, jakaś fajna czapka, tylko ta <laughs> czapka trochę mi powiększa głowę, mi się wydaje. Jest śliczny naszyjnik z napisem Winter. Ja ogólnie, widzowie, lubię zimę, dlatego że zimą mam urodziny, ale ogólnie wydaje mi się, że zima jest fajna. Trochę jest zimno, jak jest zima, ale, ale jest fajnie, bo jest śnieg, są święta. Także też dajcie znać, czy lubicie zimę, widzowie, i kiedy macie urodziny. Zimą, czy może jesienią, albo latem, albo wiosną. Dobra, zacznijmy jednak od góry, tak będzie łatwiej. W zakładce głowa wpisuję mm, zima. I zobaczcie, podobają mi się mega te nauszniki, ponieważ one mają taką różową kokardkę i super to wygląda. Następnie może jakąś czapeczkę, bo słuchajcie, nauszniki same chyba nie wystarczą, musi być też czapeczka, bo tutaj mamy taką czapeczkę z nausznikami, ale ona jest strasznie duża. Tu mamy taką czapę, o zobaczcie, ale ekstra fajnie to wygląda, taka z pomponem czapka. Dobra, a tutaj mamy jeszcze taką, ej, ta też jest śliczna. Hmm, nie wiem sama, już jaką wybrać, albo taka <laughs> jest, zobaczcie. Kapelusik może? No może nie. Albo coś takiego. Ej, ta też jest super, tylko trochę śmieszna, bardziej pięcioraczką by pasowała. Dobra, a taka?
Też jest śliczna, ale wydaje mi się, że ta u góry, taka z alpaki czapeczka najbardziej mi się podobała. W sensie ona jest taka troszkę wełniana, ładniutka. Ona była taka. O, zobaczcie, fajnie wygląda? Fajnie, mi się podoba. Dobra, głowę mamy chyba załatwioną. Lecimy do twarzy. Czy my chcemy mieć coś na twarzy związane z zimą? Nie wiem, bo zobaczcie, tutaj mamy też nauszniki, ale one mi się nie podobają. Możemy dać sobie takie śnieżynki wokół twarzy, ale jeszcze śniegu nie ma, więc chyba to pominę. Można dodać sobie okulary zimowe. Ej, fajnie to wygląda. I może zostawię, w sumie zostawię i zobaczę, co powiedzą moje przyjaciółki. Bo to jest taka ozdoba właściwie na twarz. Nic innego właściwie, co możemy dać? Okulary przeciwsłoneczne. <laughs> Ale zimą nie ma aż tyle słońca. Czasami y, słońce odbija się od śniegu i wtedy tak razi w oczy, to się czasami założy te okulary, prawda? Natomiast rzadko się nosi, więc ja myślę, że takie okularki fajnie by ozdobiły y, moją twarz. Widzę, że tutaj są różne makijaże, ale makijaż chyba nie, chociaż może... No nie wiem. Nie, makijaż zrobi mi moja przyjaciółka Ewelina. Szyja. Na szyi na pewno będzie musiał być szalik, więc ogólnie <laughs> zaczynamy od czapki zamiast od ubrań, <laughs> ale to nic. Myślę sobie, czy nie wziąć takiego naszyjnika, bo trochę pasuje do tych zwisających ozdób z okularów. Albo to, zobaczcie, Winter Princess! Ja nie mogę! To by do mnie pasowało. Nie no, wybierzmy sobie szalik, tylko taki, żebym miała odkrytą w miarę możliwości twarz, bo widzę, że mi tu zakrywa. O, zobaczcie, to jest super! Teraz będę wyglądać jak prawdziwy zimowy stwór. Patrzcie, ten szalik super komponuje się z tą czapką. Albo jeszcze sprawdźmy sobie ten, może ten będzie jednak... Nie, ten jest za cienki, musi być gruby, musi być solidnie ciepło, a nie. Co jeszcze tutaj mamy? Uwaga! Ten szalik mi zakrywał twarz, to nie. Jeszcze jest taki biały. Ten biały czy będzie pasował? Sprawdźmy sobie. Nie, ten jest lepszy, czyli tego usuwamy, tego nie chcemy. Lecimy do kolejnej zakładki. Mamy tutaj rękawy, ale też w zakładce ręka, yy, szyja możemy wpisać rękawiczki. Może będą jakieś rękawiczki, o zobaczcie. Czy mamy mieć takie rękawiczki, czy może różowe rękawiczki, że będzie pasować do tych kokardek tutaj? No nie wiem. Na razie zostawmy. No i słuchajcie, nie wiem, co tutaj można. Może można mieć takie ocieplacze, wiecie? Od łokcia do dłoni. Czasami się takie rzeczy nosi. Albo tutaj jeszcze, zobaczcie. <laughs> Co to jest? Co tam było? Tu są jeszcze rękawiczki. Hmm, ej, te by bardziej pasowały. Te mi się podobają. Okej, koleżanka do mnie przyszła sprawdzić, jak ja się ubieram. <laughs> Nie podglądaj mnie. Dobra, ale jeszcze tu sobie chyba to usunę, bo patrzcie, te jednak mi się bardziej podobają i bardziej pasują. I wchodzimy sobie teraz do zakładki klasyczne koszule i wpisuję winter. Zobaczymy sobie, co tutaj będzie. Ja nie wiem, czy ja mam zostać w swoim własnym stroju, czyli w swojej własnej koszulce, czy też nie. Chyba jednak zostanę przy swojej, bo zobaczcie, ja mam taką różową i ona super pasuje, zobaczcie, trochę mnie zakrywa, ale ogólnie wyglądam pięknie. Więc teraz muszę wybrać jeszcze sobie spodnie. Myślę, że najlepiej będą tutaj białe, więc wpiszę winter, nie wiem, czy będą jakieś takie, wiecie, o może coś takiego, chociaż trochę szaro to wygląda. To nie, bo mam gołe, tu też. Mm, gołych nóg my nie chcemy. Dobra, to wpiszę white jeans najlepiej. I musimy też znaleźć, widzowie, jakieś e, ocieplacze właśnie na nogi. Ciekawe, czy takie będą za kolanówki. Dobra, może takie spodnie? Albo takie? Hmm, może te niech zostaną. Fajnie wyglądają. No i znalazłam tutaj jeszcze, zobaczcie, takie fajne bambosze. To są śniegowce, o tym właśnie mówiłam. Wydaje mi się, że wyglądają super, ale też są takie, zobaczcie, takie teraz modne buty, mi się akurat one nie podobają. No ale dobra, jeszcze są takie, zobaczcie, z ocieplaczami. O, super wygląda! Dobra, <laughs> bierzemy jednak te buty. Te mi się podobają. Mm, czy dalej coś znajdziemy? Sukienki. To raczej nie, ale możemy spróbować wpisać winter. Zobaczymy sobie, co tu będzie. Nie, tutaj nic nie ma. Sukienki są takie, ale no wiecie, spódniczki i tak dalej. Patrzcie, co to jest! <laughs> Można się przebrać za renifera, ale ekstra! Jakie fajne stroje tutaj mają, podoba mi się. Dobra, czy coś jeszcze tutaj znajdziemy? Chyba nie. Chyba że wejdziemy sobie w tutaj w kurtki, bo bym chciała takie. O, zobaczcie. Dobra, już jestem prawie gotowa, wydaje mi się. Tak będę się prezentować, jeśli chodzi o strój zimowy. Zaraz go sobie zapiszę i tak właśnie będę nagrywać odcinki, <laughs> widzowie. Jeszcze się zastanawiam nad tą czapką, czy ona jest odpowiednia. Chyba że znajdę jeszcze jakąś kurtkę taką fajniejszą na przykład. O, może jakąś kurtkę znajdę. Taka. Dobra, nie, żartowałam, ta jest za gruba. Może taka? No to też są jakieś za grube te rzeczy. Może kamizelka, nie? Kamizelka to mnie tak nie ogrzeje, a coś takiego? O, dziewczyny robią mi już zdjęcia. Ja się jeszcze nie mogę zdecydować, poczekajcie, bo ja już długo nic sobie nie kupię. O, ta jest super! Ej, dobra, widzowie, ja chyba już wybrałam. Różowa będzie trochę pasować do mojej ym, bluzeczki. Nie musi być biała, chyba że jest jeszcze taka biała. No nie wiem, zdecydujcie, widzowie, biała czy różowa? Ja na razie zostanę przy różowej. Chyba jestem gotowa, widzowie, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba. Ja teraz wychodzę pokazać się dziewczynom. Dziewczyny, jesteście gotowe? Też już jesteście przygotowane? Jesteście już ubrane?
Tak.
Dobra, to uwaga, wychodzę, patrzcie na mnie! Siema! Uhu, to ja!
Wow.
Fajnie wyglądam?
Ale fajnie, no.
Podoba ci się moja kurtka?
Tak zimowo.
No wiesz,
Ej, chyba mamy podobną czapkę nawet.
chyba tak, nam się ta sama czapka spodobała. A zobacz, jakie mam okulary. Co myślisz o tych okularach? Czy one pasują?
No są takie zimowe, mają takie śnieżynki.
No, chciałam właśnie dodać taki dodatek właśnie na moje oczy.
Fajnie.
Będę lepiej trochę widzieć. I wreszcie coś kupiłam dla siebie. Zobacz, jakie mam te Tutaj ocieplacze na nogach, a jaka ciepła kurtka! Fajnie wygląda.
No, ja też mam taką właśnie ciepłą kurtkę. A masz kaptur?
Yy, nie mam, ale mam czapkę i mam nauszniki, to nie potrzebuję kaptura.
A, to w porządku.
No, więc fajnie, a wy też super wyglądacie, wow, a ty też masz moją koszulkę, ekstra i fajne masz okulary takie ze świętym Mikołajem, też masz nauszniki, szalik, wow, ale super, ty też pięknie wyglądasz. Ej, masz takie same okulary jak ja, czyli mamy bardzo podobny gust.
Haha.
No pięknie wszyscy wyglądamy, chodźmy sobie teraz na gorącą czekoladę, kupujemy to wszystko i robimy sobie jeszcze zdjęcie na pamiątkę.
O tak.
Uwaga, zobaczcie nasze zimowe stylówki.
Uuu, cheese.
Oh yeah, siema!
Hej.
<laughs> Dzięki widzowie, napiszcie w komentarzu, jakie dajecie nam oceny za nasze zimowe stylówki. Wyglądamy naprawdę czadersko. Chodźmy sobie teraz na y, gorącą czekoladę. Co wy na to, dziewczyny? Idziemy na gorącą czekoladę?
Tak, chodźmy na gorącą czekoladę.
Oh yes! To chodźmy! Ja się tak cieszę, ale wiecie co? Będzie nam na razie gorąco w tych ciuchach, bo <laughs> jeszcze jest jesień. Jeszcze tutaj na Berry Avenue nie ma prawdziwej zimy. Jest troszkę przymrozek, ale ujdzie. Natomiast już niedługo będzie zima i co wtedy? Zamarzniemy. Musimy jeszcze przygotować stylówki dla naszego domu. Musimy wystylizować nasz dom na zimę i na święta, więc tak jest.
I nasze dzieci.
To wszystko się będzie działo w naszych odcinkach, w moich, wraz z moimi przyjaciółkami, z pięcioraczkami. O! Może ja będę pracować. Co podać? Gorącą czekoladę.
<laughs> Dokładnie, poproszę.
Gdzie tu jest gorąca? O, herbata, proszę bardzo, już rozdaję dla ciebie. Proszę, darowałam. Proszę sobie wziąć. Halo! No, no nie chcesz ode mnie, to nie. Dobra, wzięła w końcu. I jeszcze jedną herbatkę, proszę dla ciebie, Ewelina.
<laughs> A, dziękuję, dzięki, dzięki.
Herbatka. I ja sobie też wezmę, jednak nie mają gorącej czekolady. I zobaczcie, prawdziwe zimowe stworki z nas. Fajnie wyglądamy.
Ale chociaż zimowa herbatka jest.
Zimowa herbatka z cynamonem, z imbirem, z goździkami, pyszna. Tak wyglądają nasze zimowe stylówki. Dzięki, że oglądaliście i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, pa!